Hej, mam na imię Kasia, witam Was na kanale Psi Głos. Słuchajcie, dzisiaj fajny odcinek. Będziemy rozpakowywać trzy paczki niespodzianki dla psa. Na pewno kojarzycie coś takiego jak mystery box, boksy subskrypcyjne, paczki niespodzianki. Są e, tego rodzaju paczki, wiecie, beauty, gamerskie, ale też pojawiły się tego rodzaju paczki na rynku zoologicznym. I dzisiaj chciałabym z Wami otworzyć właśnie trzy takie paczki. Słuchajcie, jak przygotowywałam ten e, odcinek, szukałam firm, które się tym zajmują w Polsce. I tak naprawdę są tylko dwie, które stricte zajmują się boksami subskrypcyjnymi. I tak, pierwsza firma, na którą się natknęłam, to jest Paka Zwierzaka. Jak tutaj widzicie, mają oni markę własną, no i te boksy subskrypcyjne. Paka Zwierzaka to jest jedyna firma, która ma oprócz boksów dla psa również boksy dla kotów. To znaczy na tyle, na ile udało mi się znaleźć. Naprawdę jest mały wybór na polskim rynku tego rodzaju paczek. No i tutaj w przypadku e, każdej paczki e, podawało się tam imię psa, wagę, rasę, ale też na przykład alergie pokarmowe, więc to jest bardzo fajne, że no pewnie tam się znajdą jakieś w środku przysmaki, gryzaki, więc wcześniej możemy uprzedzić, że pies ma, nie wiem, uczulenie na drób i nie dostaniemy wtedy po prostu produktów z tym drobiem, więc nie ma ryzyka, że dostaniemy coś, czego nie będziemy mogli podać swojemu psu. Więc to jest bardzo fajne. Całej procedury, jak się zamawia taką paczkę, bez sensu, żebym Wam pokazywała, jest to bardzo intuicyjne. Druga paczka to jest paczka z Piespodzianki i Piespodzianka, z tego co się zdążyłam zorientować, e, oni nie mają żadnej marki własnej, nie jest to żaden sklep internetowy. Tutaj po prostu są te boksy subskrypcyjne i e, boksy subskrypcyjne są e, dla psów. No widzicie, są różne wielkości tych boksów. E, oczywiście im mniejszy, tym mniej w środku produktów, więc Paka Zwierzaka i Piespodzianka to są dwie takie firmy, które się tym zajmują, ale jeszcze znalazłam taki sklep internetowy, tak naprawdę taki butik zoologiczny, happydoggy. Sklep, w którym macie wszystko, legowiska, smycze, obroże, zabawki, e, karmy, wszystko, wszystko. Ale właścicielka tego sklepu również tworzy jakby na zamówienie takie paczki niespodzianki. E, I tutaj to się nazywa Mystery Box. I również mamy tutaj paczki o różnych rozmiarach, no wiadomo, im droższe, tym więcej produktów w środku. Więc mamy dwie paczki od firm, które stricte się tym zajmują oraz jedną paczkę ze sklepu internetowego, e, który również na zamówienie tworzy dla klientów takie paczki. No dobra, to był taki wstęp, żebyście wiedzieli, jakie firmy, jak to mniej więcej wygląda. No i najważniejsze, teraz czas otworzyć te wszystkie paczki. Najpierw pokażę Wam wszystkie trzy paczki obok siebie, żeby porównać wielkościowo, jak to wygląda, ale najpierw muszę je wyjąć z tych pierwszych folijek. Dobra, mam wszystkie paczki przed sobą. Powiem Wam, że to naprawdę jest dla mnie duża radocha, otwieranie tego wszystkiego. Nie wiem, nie mam pojęcia, co tu będzie w środku. Praktycznie chyba na każdej stronie, i na Paka Zwierzaka, i na Piespodziance, i w happydoggy było rozpisane, Były rozpisane takie przykładowe boksy, żeby tak wiedzieć, co może się tam w środku znaleźć, jak to może wyglądać, ale ja starałam się tego nie czytać, nie zagłębiać się w to, więc będzie to dla mnie zupełna nowość. Dobra, słuchajcie, jeżeli chodzi o wielkość, tak wygląda paka zwierzaka. Te wszystkie paczki to są te jakby najmniejsze wersje, te za sześćdziesiąt złotych. Więc tak, to jest paka zwierzaka. Porównywalna wielkościowo jest paczka z happydoggy. Ona ma trochę inny kształt, ale myślę, że no, są w miarę podobne. Też jeżeli chodzi o wagę, to podobnie ważą. No i największa paczka jest z tej piespodzianki. Jest no, wyraźnie większa od pozostałych, ale czy cięższa? Tak, wydaje mi się też, że jest trochę cięższa. Dobra, chyba zacznę od piespodzianki, potem otworzę pakę zwierzaka, a potem e, mystery box z happydoggy. Ale słuchajcie, oglądajcie do końca, bo w tym odcinku dam Wam kod rabatowy, więc zostańcie ze mną. No dobra, to pierwsza paczka to jest piespodzianka. Co mamy tu w środku? List. Droga Nelu, nadszedł wyczekiwany moment, by otworzyć piespodziankę. Na widok Twojego pyszczka smaczki same wyskakują z paczki, bla, bla, bla. O nie, dobra, dalej jest rozpisane, co jest w tej paczce, więc ja tego nie czytam. I patrzymy, co dostaliśmy w paczce. No dobra, pierwsza rzecz, ten wężyk, super. Nela generalnie uwielbia zabawki, gdzie w środku coś jej włożę, wysmaruję. Ona potem może to ciamkać, ciamkać, więc taka zabawka, myślę, jest mega przydatna i też każdy pies się tym zajmie. Bo na przykład jakby był jakiś pluszak albo e, nie wiem, jakiś, jakaś piłka na sznurku. Wiecie, nie każdy pies lubi każdy rodzaj zabawek, ale jeżeli jest coś, co możecie wysmarować ulubionym pożywieniem waszego psa, no to myślę, że każdy opiekun i każdy pies będzie zadowolony, więc ogromny plus za tą zabawkę, super. Nela ma podobnego węża. O, nawet mam pod ręką. Nela ma tego rodzaju węża, on jest no <laughs> dużo większy, też z tyłu właśnie jest rozcięty. I to też chyba był Strixie, więc ta sama firma, ten mniejszy, może bardziej podręczny, bardziej na wyjazd, no generalnie super, myślę, że się bardzo przyda. Kolejna rzecz, wieprzowina, przysmak dla psa, super. Takie małe paseczki, wyprodukowano z całych kawałków mięsa, bez konserwantów. Ekstra, okej, czyli to jest skład, zobaczcie, sto procent mięsa, super. Czyli takie e, przysmaczki, to jest suszone mięsko, no już e, czuć tak bardzo intensywny zapach tego, ale nie, nie brzydki, nie, że to są jakieś śmierdziuchy, po prostu czuć intensywny zapach mięsa. No sto procent mięsa, wieprzowina, myślę, że naprawdę bardzo fajny i się na pewno przyda. Dobra, dalej mamy puszkę. Puszka tutaj widzę z królikiem. Zobaczmy skład, bo szczerze mówiąc ta firma niewiele mi mówi, ale oczywiście zawsze patrzymy na skład.
Jest coś po polsku. Królik dziewięćdziesiąt cztery procent, marchew cztery procent, oleje, tłuszcze roślinne. No wow. Naprawdę bardzo dobry skład. Na pewno wiecie, że Nela jest na barfie, ale czasami kupuję jej puszki, na przykład właśnie, żeby wypełnić różne zabawki, albo konga, albo taką piłeczkę ma z takimi ząbkami, tam w środku można coś wsmarować, więc raz na jakiś czas jej kupuję puszki, więc na pewno się nie zmarnuje. Super, że jest królik, czyli zobaczcie, tak jak Wam mówiłam, wcześniej uprzedzacie po prostu, na co pies ma alergię i dzięki temu macie pewność, że nie, nie traficie na coś, czego nie możecie podać swojemu psu. Super, bardzo fajnie na razie. Dobra, kolejna rzecz to są przysmaczki treningowe z Baltiki. Dobra, zobaczmy skład. Suszone ziemniaki, ok, suszony kryl, skrobia ziemniaczana, suszony, suszony burak, ostropest, suszone krewetki, minerały, stabilizator i antyutleniacz. No, tak na dzień dobry, jak spojrzałam, że wow, krewetki, kryl, super. Natomiast, no wiecie, jak się tutaj zagłębi w skład, no to widać, że no tak naprawdę to jest takie bardziej roślinne plus trochę kryla, trochę krewetek. Ale okej, jakby wiadomo, że wolę Nelly podać coś, co jest sto procent mięsa albo osiemdziesiąt procent mięsa. Natomiast no też nie jestem jakąś fanatyczką i jeżeli coś ma taki skład jak to, to też raz na jakiś czas pies może dostać, nic się złego nie stanie. Dobra, i ostatnia rzecz to jest ucho wołowe miodowe z John Doga, jedna sztuka. Okej, gryzaczek się zawsze przyda, uch-, uszy wołowe. No, Nela woli wieprzowe, ale e, okej, nie wybrzydzamy, nie jest to nic z drobiu, czego nie mogłabym podać Neli. E, Okej, no dobra, czyli podsumowując tą paczkę mamy e, dwa rodzaje przysmaczków takich ala nagródek, jeden gryzak, e, puszkę mokrej karmy i zabawkę. Ciężko mi się odnosić do tego, czy wiecie, to się opłaca, czy to jest warte sześćdziesiąt złotych. Zobaczymy, co zaproponują inne firmy i wtedy dojdziemy do jakichś podsumowań. No dobra, to teraz czas na pakę zwierzaka. Czyli tak, paka zwierzaka, troszkę mniejsze pudełko, no i otwieramy. O, tutaj ładniej zapakowane. <gasps> Jejku! <laughs> Jakie świetne! Zobaczcie, urocza zabawka, naprawdę. W ogóle nigdy takiej e, nigdzie nie widziałam. Dingo. Nie, no super, mega słodka. Nela, zobacz. Tak? No super. Tak, Nela tu już się interesuje. Chcesz? Dobra, masz, tylko zaraz mi przynieś, bo musimy dokładniej pokazać. Nie no, zabawka super. No super masz, brawo! Pokaż tą biedronkę. <laughs> Tak, no dobra, to już widać, że Nelly podpasowało.
<laughs> Dobra, musiałam jej <laughs> zabrać, ale tylko na chwilkę, żeby Wam pokazać. Tutaj z tej strony jest biedronka. W ogóle zabawka jest bardzo lekka, więc fajnie. Z piszczałką, tu jest kawałek sznurka, tu jest listek, który jest bardzo szeleszczący. No, powiem Wam, bardzo atrakcyjna zabawka dla psa. Dobra, Nela, trzymaj sobie. Trzymaj! Dobry, dobry pies. No, pobaw się. Okej, super, naprawdę. Kolejna rzecz. Tak, teraz to będzie pipczało. Kolejna rzecz, klopsiki wołowe z dodatkiem pyłu z poroża jelenia. Wow! Bardzo ciekawy produkt. Wyłącznie ze składników od lokalnych dostawców, bez konserwantów, zbóż. Okej, skład. Wołowina dziewięćdziesiąt cztery procent, skrobia pył z poroża, z poroża błonnik. Czyli tu są takie kawałeczki mięsa e, ulepione w takie właśnie ala pulpeciki. Widać, że to jest wysuszone. Fajne, podoba mi się. Dobra. Paka zwierzaka. Czyli tutaj marka, coś z marki własnej. Co to jest? To jest sucha karma, czy jakiś przysmak? Dziczyzna i łosoś, psy dorosłe, wszystkie rasy. Jelenina i łosoś pięćdziesiąt procent. Bataty, ziemniaki. No dobra, wygląda na to, że to jest po prostu próbka karmy. No więc, mm, no nie wiem, trochę słabo, bo nie jest to produkt jakby pełnowymiarowy. No ale dobra, patrzymy dalej. sto procent Natural Meat Stripes for Dog. Dobra, co tutaj jest? Uzupełniająca karma dla psów. Śledź bałtycki czterdzieści pięć procent, okoń czterdzieści pięć procent i groch. Wow! No to bardzo dobry skład. Ok, czyli tutaj mamy teraz takie przysmaczki. E, o Jezu, jakie one mają słodkie tutaj rybki takie. Urocze to jest. Okej, czyli takie ciasteczka w kształcie rybek, które w sumie z dziewięćdziesięciu procent składają się z ryby. Więc bardzo fajny, bardzo fajny skład i myślę, że Nelly będzie smakowało, bo ona bardzo lubi takie rybne przysmaczki, więc ekstra. Lecimy dalej. Skóra wołowa, skóra i płuca wołowe. Okej, tu mamy suszony gryzek dla psów. No balto to znam. Okej, czyli po prostu suszone kawałki wołowiny. To się przyda, może nie jest to coś takiego wow, super, ale Nela to chętnie na pewno zje. Dobra, patrzymy dalej. Twist Bones. Kaczka, niewyprawiona skóra. Planet Pet. W ogóle nie znam tej firmy. Nie ma też procentowo napisane, ile jest tej kaczki, a ile jest skóry. Okej, może nie jest to coś takiego zaskakującego, ale myślę, że w porządku. I została nam ostatnia rzecz.
Co my tu mamy? O, zobaczcie, smoothie. Smoothie dla psa z jagnięciną. Okej. O, tutaj widać, jak to wygląda. E, jakbyście nie widzieli jeszcze, to na moim kanale jest odcinek o tym, jak przygotować tego właśnie rodzaju smoothie dla psa, więc pojawi Wam się teraz karta. Jeżeli chcielibyście zrobić sami coś takiego, to, no to obejrzyjcie sobie ten filmik. No więc możecie zrobić sami, możecie kupić, możecie dostać w paczce zwierzaka. No i super, fajne. Ok, czyli w tej paczce były dwa rodzaje przysmaczków takich ale nagródek, dwa rodzaje gryzaków, no i to smoothie. No i tego nie liczę praktycznie, ale jeszcze była ta próbka karmy. Ok. No i ostatnia paczka, paczka ze sklepu happydoggy i właśnie do tego sklepu mam dla Was kod promocyjny. Kod brzmi Psi Głos bez E i upoważnia Was do dziesięcioprocentowego rabatu na cały asortyment, chyba że coś już jest w promocji, no to wtedy promocje się nie łączą. Dobra, otwieramy tą paczuszkę. O, jest e, liścik, Nelu i Kasiu, czuję się zaszczycona, że wybierasz mój sklep. Wesprzyj proszę moją małą firmę, oznacz na swoim zdjęciu. Okej, bo właśnie słuchajcie, e, happydoggy to jest sklep prowadzony przez jedną osobę. Agnieszka ogarnia wszystko sama, więc zapraszam Was do wspierania tego sklepu. Myślę, że warto i fajnie jest wspierać małe biznesy. O, i bardzo mądrze napisane, szczęśliwy pies to szczęśliwy właściciel. Też mam takie podejście. Bardzo ładnie zapakowane. Och, dobra, już mi się wszystko podoba. <laughs> Dobra, nie wiem od czego zacząć. Zacznę może od tego. E, tutaj są przysmaczki Carnilove e, z karpiem, e, z tymiankiem. Bardzo lubię i już Wam pokazywałam w odcinkach, że kupuję dla Nelly z tej serii przysmaki, przysmaki też z Britcare. Są fajne, wygodne, nie za drogie, mają dobre składy. Mój przynajmniej pies to lubi i właśnie często na to stawiam, też są łatwo dostępne. Dalej, dalej. Kolejne przysmaczki. Tu mamy macet. To jest kaczka z marchwią i rozmarynem. I to są takie bardziej chrupiące. Okej, super. Nela lubi chrupać. A, dobra, bo wszędzie patrzyłam w składy, to jeszcze wrócimy do składu tych przysmaków. Ojejku, z bardzo małym, e, małą czcionką. Jest trzydzieści pięć procent suszony karp, żółty groszek, płynna skrobia wieprzowa, sos z łososia, sos z wątróbek drobiowych, kolagen, tymianek, olej z łososia. I tyle. A zobaczmy skład tego. Jest mięso i produkty pochodzenia zwierzęcego, siedemdziesiąt procent kaczki, suszona marchew dwanaście procent, płatki ziemniaczane, olej roślinny, rozmaryn i składniki mineralne. No i dobra. No właśnie, tutaj jest kość do żucia, e, na którą już od dłuższego czasu czaiłam się, żeby kupić Nelly. To są te, wiecie, rozsławione na Instagramie kości z sytej michy.
Ona jest całkiem nieduża, jak widzicie. I one niestety są drogie i zawsze po prostu było mi szkoda kasy. Zobaczmy skład. dziewięćdziesiąt pięć procent skóra wołowa, cztery procent skóra z jelenia, jeden procent proszek morelowy. No więc w końcu jest ta kość u nas, no i Nela w końcu będzie mogła przetestować. Super, myślę, że taka kość z nadzieniem to jest dla Neli e, bardzo fajny gryzak, ona lubi takie rzeczy. Dobra, zobaczmy tutaj dalej. Herbatniki bez glutenu z jelenia, z John Doga. Wow! Wielkie herbatniki, wielkie ciastka. Dobra, słuchajcie, zobaczmy sobie skład. Mięso z jelenia, mąka ryżowa, ziemniaki. No niestety nie wiemy, ile jest mięsa z jelenia, a ile jest mąki ryżowej. No ale, no ale co, nic na to nie poradzimy. Okej, kolejne ciasteczka. Myślę, że też Neli posmakują. Zresztą u Neli na szczęście jest ten plus, że ona nie jest wybredna. W ogóle. No i tu jest takie spore opakowanie, bo aż dwieście gram, więc starczy na dłużej. Super. A, no i właśnie zobaczcie, tu na przykład te ciastka są dosyć spore, więc też to jest ważne, że jak em, zamawiacie sobie taką paczkę, to jest miejsce, żeby napisać, jakiej wielkości macie psa i też te produkty są odpowiednio dobrane do wielkości waszego zwierzaka. No. No i ostatnia rzecz, o, przykleiło się troszkę. Super piłka, którą, zobaczcie, tutaj można wypełnić pastą albo jakimś pasztetem, mokrą karmą, do środka można coś powkładać, no super. Nela uwielbia takie rzeczy, no oprócz tego, no też po prostu może to być jakaś tam piłeczka do trzymania w gębie albo rzucania, więc super. No takich zabawek do wypełnienia jakimś jedzeniem dla psa nigdy dość, ja to zwykle tak robię, że wyciągam wszystkie te zabawki, otwieram jakiś psi pasztet, karmę i wszystkie od razu, wiecie, uzupełniam, po czym chowam, do sobie, chowam sobie do szuflady, do zamrażarki, no i potem po prostu jak jest potrzeba, to wyciągam kolejne i kolejne zabawki. Dobra, więc super. Dobrze, to teraz wszystko tak sobie złożę do kupy i zrobimy jakieś porównanie. No dobra, słuchajcie, rozłożyłam się z tymi wszystkimi boksami, żeby zrobić takie podsumowanie. I tak, w boksie z, żebym się nie pomyliła, Piespodzianki i w boksie z happydoggy mamy pięć produktów, a w boksie z Paki Zwierzaka mamy tych produktów sześć. Plus jeszcze e, ta, ta próbka karmy. Tego nie liczyłam, więc jest sześć produktów plus próbka karmy. W tych dwóch paczkach jest pięć produktów. A, jeszcze taka uwaga. E, ten boks z happydoggy był, to są, wiecie, boksy e, stworzone jakby indywidualnie, więc raczej jeżeli zamówicie taki boks happydoggy, to nie dostaniecie dokładnie tego samego co ja, więc Wam nie psuję niespodzianki. Podobnie wygląda sytuacja z Paki Zwierzaka, to też nie jest paczka ani lipcowa, ani sierpniowa, ani wrześniowa, natomiast z Piespodzianki to jest paczka sierpniowa. To taka uwaga. I dalej wracając do podsumowania. W każdej z tych paczek była zabawka. Tutaj był wężyk, tutaj była ta piłka do wypełniania i ta zabawka taka pluszowa biedronka.
Yy, czy któraś była lepsza, gorsza? No nie wiem, wszystkie mi się bardzo podobają, bo właśnie tak jak Wam mówiłam, zabawki, które można wypełnić jedzeniem, raczej będą atrakcyjne dla każdego psa. Ta nie jest do wypełniania żadnymi przysmakami, ale jest na tyle ciekawa, że bardzo zainteresowała Nelę, więc myślę, że tutaj to jest tak na równi. W każdej paczce były nagródki, takie wiecie, przysmaki treningowe. W Piespodzianka były te przysmaki z Baltiki, no i one były najgorsze składowo, ale z drugiej strony były przysmaki, które mają w składzie sto procent mięsa, więc tutaj tak trochę nierówno. W paczce od happydoggy były aż trzy rodzaje takich smakołyków nagródek i wszystkie z bardzo dobrym składem. No i tutaj w paczce, w paka zwierzaka też były dwa rodzaje takich nagródek i też bardzo dobre składy. Jeśli chodzi o gryzaki, no to tu mieliśmy ucho, w tym e, mieliśmy, w happydoggy mieliśmy kość z sytej michy i to mi się bardzo podoba, bo wiem, że to nie jest tanie i ja tego nigdy nie miałam. Znaczy Nela tego nie miała, już dawno się nosiłam z tym, żeby to spróbować, więc bardzo się cieszę, że tutaj dostałyśmy ten gryzak. Natomiast z paki zwierzaka, jeżeli chodzi o gryzaki, to są te takie zawijaski i kawałki suszonej wołowiny. Więc jeżeli chodzi o e, gryzaki, no to najsłabiej piespodzianka, bo to jest takie zwykłe ucho wołowe. Najfajniej happydoggy, bo bardzo, bardzo mi się podoba, że dostałyśmy tą kość. No i tak po środku jest ta paka zwierzaka. No i jeżeli chodzi o pozostałe produkty, no to tutaj fajnie, że z paki zwierzaka jest to smoothie, coś innego, takiego bardzo oryginalnego. Tutaj fajnie, że od piespodzianki mamy mokrą karmę, bo to się zawsze przyda. No tutaj od happydoggy po prostu było więcej przysmaków nagródek, to też się nigdy nie zmarnuje. No ale podsumowując, która paczka mi się najbardziej podobała, a która najmniej? To najmniej chyba piespodzianka, przez to, że jeżeli chodzi o gryzak, jest po prostu takie zwykłe, zwykłe ucho wołowe, nie jest to nic takiego wow, fajnego, innego i też dużo psów nie jest bardzo zainteresowanych e, uchem wołowym. Raczej to jest taki przysmak, który pies trochę pociamka, a potem leży przez kilka dni, e, gdzieś to ucho w ogóle nieruszone, więc tak średnio. Tutaj też mnie rozczarowały te przysmaki. No ale super, że na przykład jest ten wąż albo te przysmaki, więc to nie jest tak, że ta piespodzianka to w ogóle najgorsza i szkoda pieniędzy i tak dalej. Nie, po prostu z tych wszystkich paczek, które wszystkie mi się podobały, ta wydaje mi się najgorsza, ale tak naprawdę wiecie, ja się bardzo czepiam, bo generalnie z wszystkich jestem zadowolona. A z kolei, która najbardziej mi się podoba? Hmm, tak tu siedzę i się zastanawiam i trudno mi wybrać faworyta, bo jeżeli chodzi o tą paczkę, to jestem bardzo zadowolona z tych dwóch produktów.
Jeżeli chodzi o tą paczkę, to bardzo mi się podoba ta zabawka. No i fajnie, że dodali smoothie. No i jeszcze plus tej paczki z Paki Zwierzaka jest taki, że tych produktów jest więcej, o jedną sztukę więcej. Ok, więc zrobimy e, drugie miejsce i to będzie Piespodzianka, a ex aequo na pierwszym miejscu jest paczka od happydoggy i od Paki Zwierzaka. Dobra, mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Pamiętajcie, żeby korzystać e, z kodu rabatowego właśnie na zakupy w happydoggy. Kod to Psi Głos i macie dziesięć procent rabatu. Dzięki, że oglądaliście. Jeżeli chcecie posłuchać mnie trochę więcej, to zapraszam na moją stronę w w w kropka psi głos kropka p l i tam możecie wykupić sobie dostęp do różnych szkoleń, wykładów, więc zapraszam. Zapraszam też na mojego Instagrama, również na Instagramy firm, od których paczek otwierałam, czyli Paka Zwierzaka, happydoggy i Piespodzianka. I dajcie koniecznie znać w komentarzu, która paczka Wam się najbardziej podobała. No dobra, na dzisiaj to tyle. Pa, pa!